Królewska dzielnica Wilanów, a przy pałacu taki klimacik. Chciałabyś tutaj mieszkać?
Myślę, że tak, że tutaj mogłabym mieszkać, bo tu jest ładnie, jak ładnie ten dom się już tutaj zaświecił. No fajnie, bo tak tu jest od razu zejście do tej, do tego, co to jest?
No taki kanał wodny.
Kanał taki, no, stran.
On jest połączony z całą fosą koło pałacu, więc można mieć swoją łódeczkę, tak jak tutaj po drugiej stronie.
Mhm. Właśnie. Tak, tak. Mhm.
I sobie tak żyć w takim klimacie.
Przyjemnie tu jest. Ja tutaj na przykład, no wczoraj byliśmy tutaj pierwszy raz, ja tutaj byłam, bo ty już byłeś wcześniej, dzisiaj jestem drugi raz, no ja jestem zachwycona. Bardzo ładnie, bardzo tutaj. Nawet nie wiedziałam, że ludzie mają zejście ze swoich domów właśnie na stronę tutaj tych ogrodów królewskich, Pałacu Wilanowskiego.
Mhm.
Bardzo ładnie. Także jak ktoś przyjedzie tutaj zwiedzać Wilanów, to zwiedźcie sobie tak ogród, ale tak jeszcze głębiej, głębiej, bo to jest takie, no fajna.
Ja cię tutaj pozaprowadzam do takich zakamarków, że naprawdę się tutaj zakochasz, tak jak tutaj Jan III Sobieski przyjeżdżał, bo to była jego rezydencja letnia, polować i obcować z naturą.
No. A.
Dlatego ja się tak zastanawiałem, dlaczego chciałem tutaj mieszkać na tym Wilanowie, na tych Zawadach, że po prostu ta natura była dla mnie duże, miała znaczenie.
Mhm. Mhm. No tutaj w ogóle ten las, przy którym my mieszkamy, to jest w ogóle Natura 2000, prawda?
Tak, ale on powstał w ogóle na takich bagnach, więc jego też, no może być, może go nie być.
Mhm.
Jakby była jakiś wylew Wisły, no to po prostu on zniknie albo zostanie zalany, ale tutaj jest klimacik nieziemski, ceny kosmiczne.
Tu jest pięknie, no. Ten dom też jest ładnie podświetlony.
No i teraz zobacz, bo miałabyś taki dom i co, wychodziłabyś z tego domu, czy byś w nim mieszkała?
Mhm.
Czy na przykład wyjeżdżałabyś?
Nie mam pojęcia.
No właśnie. Bo teraz...
Nie mam pojęcia, bo jak masz taki duży dom, to się chce chyba pobyć w tym domu, chce się w nim być, prawda?
No i co, i wtedy się w ogóle nie chce zwiedzać, nie chce się wyjeżdżać, czy...
Aruś, ja nie wiem, no przecież skąd ja mam wiedzieć?
No nie, dlatego pytam, jakie ty masz odczucia?
No ja mam 37 metrów, mamy i mi jest tam też dobrze, lubię wracać do tego naszego mieszkania domu, ale lubię też podróżować i zwiedzać, więc może ludzie, którzy mają takie duże domy, to też lubią podróżować i zwiedzać, tylko pewnie trudniej jest zostawić taki duży dom.
Nie, no może tak, może faktycznie, może pół roku sobie mieszkają, a pół roku sobie zwiedzają, też nie siedzimy w czyichś kieszeniach, nie wiemy jak to żyje.
No nie wiesz tego, właśnie ciekawa jestem, jak nas tutaj oglądacie nasi królewscy.
No co jesz?
Mam ten, pestki dyni. A co?
Aha, to te z ostatniej dyni? Ja próbowałem, bo one puste były.
No. No, ale ja je uprażyłam tamte.
Jakieś dziwne.
Więc nasi królewscy, dajcie znać, czy macie dom, czy mieszkacie w mieszkaniu i jak to jest u was z podróżami w ogóle, czy tylko lubicie tą swoją przestrzeń i w niej być.